Są poranki, kiedy wszystko wydaje się cięższe niż zwykle. Twoje ciało jest zmęczone, umysł pełen zmartwień, a serce odczuwa ciężar pozornie niekończących się walk. Ale właśnie w takich chwilach Bóg najbardziej pragnie do ciebie przemówić. Chce ci pokazać, że dzień może zacząć się inaczej, że zwycięstwo może zrodzić się właśnie z tego, co wydawało się trudne. Nic, z czym się zmagasz po przebudzeniu, nie jest większe niż moc tego, który podtrzymuje cię od pierwszego oddechu. Zanim zrobisz pierwszy krok, zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, nadchodzi święty moment, w którym możesz całkowicie odmienić bieg swojego dnia. Modlitwa, którą odmawiasz rano, jest kluczem, który otwiera drzwi błogosławieństw, dostosowuje twoje serce do woli Bożej i daje ci siłę, by przezwyciężyć to, co cię czeka. Kiedy wypowiadasz mu pierwsze słowa dnia, to, co niemożliwe, zaczyna się poruszać. Chaos przekształca się w porządek, a to, co kiedyś było wątpliwością, staje się drogowskazem. To czas, by otworzyć serce, porozmawiać z Bogiem i pozwolić Mu przemienić ten poranek, który mógł zacząć się trudno, w świadectwo zwycięstwa. Bo kiedy się modlisz, Bóg działa, kiedy ufasz, On działa, a kiedy powierzasz swój dzień w Jego ręce, żadna siła nie powstrzyma tego, co niebo już przeznaczyło dla twojego życia. Zostań ze mną do końca tej modlitwy i poczuj, jak Boża obecność przemienia każdy szczegół twojego dnia. Jeśli wierzysz, że Pan może dziś działać z mocą, zasubskrybuj kanał, polub go i napisz w komentarzach: zaczynam dzień z Bogiem. Z każdym razem, gdy to powiesz, twoja wiara staje się silniejsza, a Boża moc jest jeszcze bardziej widoczna w twoim życiu. Wschód słońca zwiastuje nie tylko nowy dzień, ale także nową szansę na nowy początek. I właśnie to Bóg oferuje ci każdego ranka, nową szansę na napisanie innej historii. Niezależnie od tego, jak wyglądał wczorajszy dzień, czy były łzy, zmagania, frustracje, czy nawet zniechęcenie, Pan mówi ci dziś: synu, córko, teraz odnawiam twoją siłę. I to odnowienie dokonuje się poprzez modlitwę. Rozpoczęcie dnia od rozmowy z Bogiem ma nadprzyrodzoną moc. Poranna modlitwa to nie tylko rytuał, ale bezpośrednie połączenie ze Stwórcą. To moment, w którym wyciszasz się od zgiełku świata i łączysz się ze źródłem wszelkiego spokoju, mądrości i siły. Kiedy modlisz się przed stawieniem czoła obowiązkom dnia, coś zmienia się w tym, co niewidzialne. Niebiosa się poruszają, aniołowie są posyłani, a Duch Święty zaczyna układać wszystko na korzyść tych, którzy ufają. Możesz budzić się każdego dnia z ciężkim sercem, myśląc o rachunkach do zapłacenia, problemach do rozwiązania lub trudnych ludziach. Ale jest prawda, o której warto pamiętać. Modlitwa nie tylko zmienia okoliczności, ale zmienia ciebie. Daje ci spokój ducha, by stawić czoła temu, co wydawało się niemożliwe, rozeznanie, by podejmować właściwe decyzje i odwagę, by trwać, nawet gdy wszystko wydaje się walić. Podczas swojej ziemskiej posługi Jezus zawsze rozpoczynał dzień modlitwą. Choć był Synem Bożym, szukał Ojca wcześnie rano. To pokazuje, że modlitwa nie jest wyrazem słabości, lecz zależności i mądrości. Kiedy zginasz kolana przed Bogiem, stajesz przed światem z autorytetem. Siła, której potrzebujesz, by przezwyciężyć bitwy, zarówno te widoczne, jak i niewidoczne, pochodzi nie z twojej woli ani zdolności, lecz z obecności Boga mieszkającego w tobie. Poranna modlitwa jest jak tarcza osłaniająca twojego ducha. Chroni cię przed negatywnymi słowami, atakami duchowymi i myślami, które próbują ukraść twój spokój. Kiedy oddajesz swój dzień w ręce Boga, wróg traci moc, by cię skrzywdzić. Może próbować, ale nie może pozostać, bo tam, gdzie jest światło, nie ma miejsca na ciemność. I możesz pomyśleć, ale modlę się, a sprawy wciąż są trudne. Pamiętaj, że modlitwa nie jest magicznym kluczem, ale procesem wiary. Czasami Bóg nie zmienia sytuacji od razu, ponieważ uczy cię ufać Jego czasowi, Jego doskonałemu działaniu. Każdego ranka, gdy się modlisz, coś się buduje. Twoja wiara się umacnia, twój umysł oczyszcza się, a droga jest przygotowywana. Nie ma zmarnowanego poranka, jeśli zaczyna się od modlitwy. Nawet jeśli dzień nie idzie zgodnie z planem, gdy rozmawiasz z Bogiem wcześnie rano, On przemienia chaos w naukę, a zniechęcenie w nadzieję. Poranna modlitwa to paliwo, które pozwala ci iść naprzód, nawet gdy droga wydaje się długa. Zanim więc wyjdziesz z domu, zanim sprawdzisz telefon, zanim zaczniesz martwić się o przyszłość, porozmawiaj z Bogiem. Powiedz mu, Pel, Panie, oddaję ten dzień w Twoje ręce. Kieruj moimi krokami, strzeż mojego umysłu, wybaw mnie od zła i czyń we mnie Twoją wolę. To proste poddanie się wystarczy, by całkowicie odmienić Twój dzień. I pamiętajcie, Bóg nigdy nie ignoruje szczerej modlitwy. Słyszy nawet najbardziej nieśmiały szept i przemienia ciszę świtu w odpowiedź dla świtu. Zwycięstwo, którego szukasz, może leżeć właśnie w tej modlitwie, którą postanowisz dziś odmówić. Jeśli ta wiadomość trafiła do twojego serca, zasubskrybuj kanał już teraz, polub go i napisz w komentarzach: rozpoczynam dzień modlitwą.
To nie tylko frazes, to deklaracja wiary. I za każdym razem, gdy deklarujesz wiarę, niebo działa na twoją korzyść. Kiedy zaczyna się dzień, wielu dźwiga ciężar zmagań, których jeszcze nie pokonali. Są problemy, które wydają się nierozwiązywalne, drzwi, które uparcie pozostają zamknięte i marzenia, które wydają się zbyt odległe, by je zrealizować. Ale prawda jest taka, że Bóg wzywa cię nie do życia pozorami, ale wiarą. To, czego oczy nie widzą, wierzące serce już czuje. I to właśnie w porannej modlitwie to, co niemożliwe, zaczyna działać na twoją korzyść. Biblia jest pełna przykładów ludzi, którzy stawiali czoła trudnym dniom, ale o świcie odnajdywali siłę w Bogu. Dawid, zanim stawił czoła swoim wrogom, szukał obecności Pana. Powiedział: rano usłyszysz mój głos, Panie. Rano będę Cię prosił o modlitwę i będę czuwał. Psalm pięć trzy. Dawid wiedział, że zanim sięgnie po miecz, musi najpierw zgiąć kolana. Zwycięstwo zaczyna się w modlitwie, a nie w bitwie. I dokładnie tak jest z tobą. Zanim stawisz czoła wyzwaniom dnia codziennego, zanim napotkasz przeciwności, porozmawiaj z Bogiem. Proś Go, aby szedł przed tobą, pokrzyżował plany wroga i przygotował ci ścieżki, którymi będziesz kroczył. Bóg specjalizuje się w otwieraniu drzwi, których nikt inny nie potrafi, w przemienianiu pozornie beznadziejnych sytuacji i w sprawianiu, że to, co nieprawdopodobne, staje się rzeczywistością. Być może obudziłeś się z ciężkim sercem, czując, że nic się nie zmienia, że wszystko jest trudne, że czas mija, a obietnice jeszcze się nie spełniły. Ale wiedz, że Boży czas nigdy się nie spóźnia. On o tobie nie zapomniał. On po prostu przygotowuje coś wspanialszego, niż sobie wyobrażałeś. Każdy poranny dzień modlitwy jest niczym ziarno zasiane na polu wiary, a w odpowiednim czasie to ziarno wykiełkuje i zakwitnie, przynosząc owoc zwycięstwa. Modlitwa ma moc, by zestroić ludzkie serce z boskim celem. Kiedy się modlisz, nie tylko prosisz o coś, deklarujesz zaufanie do Bożego planu. A kiedy jest zaufanie, jest pokój. Nawet jeśli okoliczności się jeszcze nie zmieniły, to właśnie ten pokój wróg próbuje ci ukraść, gdy budzisz się niespokojny, zmartwiony lub pozbawiony motywacji. Ale kiedy klękasz i modlisz się, deklarujesz światu duchowemu, że należysz do Boga i że żadna siła sprzeciwiająca się nie może cię powalić. Są bitwy, o których nie śniłeś, że zostały już wygrane podczas modlitwy. Bóg działa w tym, co niewidzialne. Działa cicho, lecz precyzyjnie. Gdy zginasz kolano, On posyła anioły, przemienia serca, zmienia ludzi i otwiera ścieżki. Dlatego nigdy nie lekceważ mocy porannej modlitwy.
To klucz, który łączy niebo z ziemią, przemieniając zwykły dzień w dzień cudów. Być może dziś Bóg wzywa cię do większego zaufania, do przebudzenia się i, zanim zaczniesz narzekać, do dziękowania. Zanim zaczniesz się martwić, do poddania się. Zanim zaczniesz się bać, powiedz: Panie, wiem, że Ty masz wszystko pod kontrolą. Kiedy to zrobisz, siły ciemności stracą władzę nad Twoim umysłem. Niepokój ustąpi miejsca nadziei, strach ustąpi miejsca wierze, a to, co niemożliwe, zacznie stawać się realne. Módl się dziś rano z wiarą. Mów szczerze do Boga. Powiedz: Ojcze, składam przed Tobą wszystko, co mnie dotyczy. Oddaję to, czego nie mogę kontrolować. Proszę, aby Twój Duch Święty prowadził mnie dziś i aby żadna wrogia pułapka nie mogła na mnie zaskoczyć. Błogosław moje kroki i moje decyzje, a wszystko, co robię, niech wychwala Twoje imię. Ta modlitwa odmawiana z otwartym sercem może całkowicie odmienić bieg Twojego dnia, ponieważ kiedy oddajesz kontrolę Bogu, On zaczyna działać w obszarach Twojego życia, o których nawet nie wiedziałeś, że wymagają transformacji. I pamiętaj, kiedy się budzisz i rozmawiasz z Bogiem, niebo działa na Twoją korzyść. Zwycięstwo nie znajduje się w zgiełku bitwy, ale w ciszy modlitwy. To tam, w Twoim pokoju, kiedy nikt nie patrzy, Bóg zaczyna zapisywać zwycięstwa, które zobaczy cały świat. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał już teraz, polub go i napisz w komentarzach: rozpoczynam dzień z wiarą i kończę go zwycięstwem. Twój udział wzmacnia ten łańcuch modlitewny i pomaga nieść Słowo Boże wielu innym ludziom potrzebującym odnowy. Gdy zaczyna się dzień, ludzkie serce często budzi się już niespokojne. Myśli pędzą, martwią się o to, co nadejdzie, boją się, że coś pójdzie nie tak. To odbicie duszy, która wciąż próbuje udźwignąć to, co tylko Bóg może udźwignąć. Istnieje jednak potężny duchowy sekret, który całkowicie odmieni bieg każdego dnia. Oddanie wszystkiego w ręce Boga z samego rana.